Fundamentalną potrzebą ludzi jest zachowanie dobrego zdrowia. Szczególnie istotne stało się to w ostatnich latach. Obecnie największy problem stanowią choroby cywilizacyjne wynikające w dużej mierze ze złego odżywiania się. Szczególnym zagrożeniem są choroby układu krążenia oraz nowotwory. Dane G U S za ostatnie pół wieku potwierdzają, że najczęstszą i drastycznie rosnącą przyczyną zgonów ludzi w Europie są choroby układu krążenia i nowotwory. Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty. Rok dwa tysiące trzeci. Rok dwa tysiące dziewiąty. Niemal trzy czwarte Europejczyków umiera z powodu chorób układu krążenia i nowotworów. Czy nie obawiasz się tej statystyki?
Mam bardzo duże doświadczenie w branży farmaceutycznej i medycznej. Przez te lata zobaczyłam w tej branży te dobre i złe strony. Dzięki temu też zrozumiałam, co jest dla mnie dobre. Nasze zdrowie od nas zależy, czy będziemy chcieli o nie zadbać, czy nie. Nasz organizm też od nas zależy. Sami jesteśmy za niego odpowiedzialni, ale nikt nas tego nie uczy. Tutaj się możemy tego dowiedzieć. Kiedy spotkałam MonaVie, zrozumiałam, że to jest tak naprawdę odpowiedź na te wszystkie moje obiekcje, które pojawiały się w kwestii zdrowia i w kwestii branży medycznej i farmaceutycznej.
Większość ludzi najchętniej przerzuca odpowiedzialność za swoje zdrowie na genetykę. Podczas gdy badania naukowe wskazują, że wpływ genetyki to tylko dziesięć procent. O wiele większą rolę odgrywają styl życia, ale przede wszystkim odżywianie. W organizmie człowieka zachodzą miliony różnorodnych procesów. Dla prawidłowego funkcjonowania organizmu potrzebujemy właściwych składników odżywczych. Zdrowie i choroba rozstrzygają się na poziomie milionów komórek naszego ciała codziennie.
Szczególnie istotne jest to, że co minutę w naszym organizmie ginie, a następnie na ich miejsce powstaje dwa miliony nowych komórek. Dla ich prawidłowego funkcjonowania niezbędne jest dostarczenie właściwych składników odżywczych. O ile białka, węglowodany i tłuszcze dostarczane są na ogół we właściwej ilości, a niekiedy nawet w nadmiarze, o tyle witamin, minerałów oraz pierwiastków śladowych dostarczamy stanowczo za mało. Szczególnym zagrożeniem dla Twoich komórek w dzisiejszych czasach są wolne rodniki. Twoje zdrowie jest zagrożone z powodu nieustannego ataku wolnych rodników, które wywołują stres oksydacyjny. Nerwowy styl życia, rosnący poziom zanieczyszczeń, promieniowanie słoneczne, szkodliwe nawyki, jak na przykład palenie, coraz częstsza otyłość i brak snu. Te wszystkie czynniki podwyższają liczbę wolnych rodników, z którymi twoje ciało musi sobie poradzić. Wolne rodniki to agresywne cząstki, które kradną elektrony twoim zdrowym komórkom. To może spowodować uszkodzenia, a nawet zabić komórki twojego ciała. Kiedy te uszkodzenia nawarstwiają się, stan twojego zdrowia pogarsza się. Aby wygrać tę walkę z wolnymi rodnikami, twoje ciało potrzebuje antyoksydantów. Antyoksydanty neutralizują wolne rodniki, pomagając uniknąć spowodowanych przez nie zniszczeń, które prowadzą do przyspieszonego procesu starzenia się oraz mogą przyczynić się do wielu poważnych chorób. Twoje ciało może wytworzyć pewną ilość antyoksydantów, ale to, czy masz ich wystarczająco dużo, zależy przede wszystkim od twojej diety. Jedząc owoce i warzywa o wyrazistych i zróżnicowanych kolorach, dostarczasz twojemu ciału potężnych fitoskładników odżywczych oraz antyoksydantów, takich jak karotenoidy i flawonoidy. Obecnie, mimo tak ogromnego znaczenia antyoksydantów dla zdrowia i samopoczucia, większość ludzi po prostu nie je wystarczającej ilości owoców i warzyw, aby stworzyć silną tarczę obronną przed wolnymi rodnikami.
Wolne rodniki są to cząstki, które mają jeden niesparowany elektron na zewnętrznej powłoce. Gdy wolny rodnik zaatakuje jądro komórkowe, może doprowadzić do mutacji D N A, która może zapoczątkować proces nowotworowy. Wolne rodniki powodują również uszkadzanie nasienia, tkanki nerwowej, obniżanie sprawności układu odpornościowego i przyspieszanie procesu starzenia się organizmu. Jedynym sposobem zabezpieczenia się przed wolnymi rodnikami są przeciwutleniacze, zwane również antyoksydantami, które mogą zneutralizować wolne rodniki. Źródłem składników odżywczych, jak i antyoksydantów są związki zawarte w warzywach i owocach, tak zwane fitoskładniki. Dodatkowym i niezwykle istotnym problemem jest fakt, iż związki te utrzymują się w naszym organizmie zaledwie od trzech do sześciu godzin. Zadaj sobie pytanie, czy dzisiaj dostarczyłeś już swoim nowo powstałym komórkom niezbędnych składników odżywczych. Nasz organizm nie potrafi magazynować fitoskładników. Dlatego też W H O, Światowa Organizacja Zdrowia, zaleca spożywanie co najmniej pięciu porcji owoców i warzyw codziennie, co około trzy do czterech godzin. Nasuwa się zatem pytanie, jak żyli nasi rodzice i dziadkowie, kiedy nie było tego typu produktów? Czy dzisiaj wystarczy stosować się do zaleceń W H O, aby być zdrowym? Wykonywane okresowo badania w Szwajcarii dowodzą, że w ciągu ostatnich dwudziestu kilku lat w sposób dramatyczny spadła zawartość składników odżywczych w warzywach i owocach. Absolutnym rekordzistą jest banan, który stracił dziewięćdziesiąt pięć procent zawartości witaminy B sześć. Oznacza to, że jeśli twój dziadek zjadł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku jednego banana, to dzisiaj ty musisz zjeść ich dwadzieścia. Natomiast warzywa korzenne straciły siedemdziesiąt pięć procent zawartości magnezu. Dlaczego tak się dzieje? Powód jest prosty. Dawno przestaliśmy uprawiać owoce i warzywa. Obecnie produkujemy je na masową skalę. Liczy się ilość, a nie jakość.
Cancer rates going up, heart disease going up, stroke going up.
Wzrasta ilość zachorowań na raka, ataków serca, ilość wylewów.
We're poisoning ourselves with highly processed nutrient-depleted food.
Trujemy samych siebie poprzez pozbawianie całej żywności wartości odżywczych.
One of the major problems is what we do to the soil, the air, the water, everything we take in our food.
Jednym z głównych problemów jest to, co robimy z ziemią, z powietrzem, z wodą, ze wszystkim, co ma wpływ na naszą żywność.
We, for whatever reason, decided we're gonna spray everything with every kind of pesticide, herbicide, larvicide, fungicide.
Zdecydowaliśmy, że będziemy pryskać wszystko pestycydami, herbicydami, środkami grzybobójczymi.
We decided we're going to genetically modify things we don't know anything about.
Zdecydowaliśmy, że będziemy modyfikować genetycznie organizmy, o których nic nie wiemy.
Can we actually improve what has already been created?
Czy właściwie możemy ulepszyć to, co zostało stworzone?
And the answer is maybe, but not the way we've been doing it.
Odpowiedź brzmi być może, ale na pewno nie w ten sposób, w jaki dotychczas to robimy.
If you want to know what's wrong, look down at the table. It's staring back at you.
Jeśli chcesz wiedzieć, gdzie jest błąd, zobacz, co masz na swoim stole.
Think of it as chronic malnutrition, because that's what's going on.
Pomyśl, co się stało z odżywianiem, bo o to właśnie chodzi.
There is a lot more turning to alternatives because what's being done before doesn't work.
Dzisiaj wielu ludzi poszukuje alternatywnych rozwiązań, ponieważ to, co robiliśmy do tej pory, po prostu nie działa.
There is no magic bullet, but there is a lifestyle change that reverses serious chronic disease.
Nie ma magicznego rozwiązania, ale możliwa jest zmiana stylu życia, która pomaga w poważnych, przewlekłych schorzeniach.
It's cheap, it's simple, it's safe, it's effective.
To jest tanie, to jest proste, efektywne.
The solutions are here.
Rozwiązanie jest na wyciągnięcie ręki i zawsze było.
They've always been here. Every single person in the world, every culture, every language, every person in the world knows
Każda osoba na świecie, każda kultura, każdy język, każda osoba na świecie wie o tym.
you are what you eat.
Jesteś tym, co jesz.
Food does matter.
Jedzenie ma znaczenie. To kwestia wyboru.
It's a choice.
Nie musisz być chory.
You don't have to be sick.
W sklepie najczęściej płacimy za idealny wygląd i wagę. Nikt nie wie, jak modyfikacje genetyczne będą długofalowo wpływać na zdrowie twoje i twoich dzieci. Te wykresy przedstawiają zmianę zawartości substancji odżywczych w owocach i warzywach oraz zgony z powodu chorób cywilizacyjnych. W czasie, kiedy obniżyła się zawartość substancji odżywczych w owocach i warzywach, jednocześnie nastąpił znaczny wzrost zgonów z powodu chorób cywilizacyjnych. Nasz organizm nie wyrobił sobie systemu, który ostrzegałby cię przed zagrożeniem. Tylko świadomość i właściwe zrozumienie problemu może nas uratować. Masz prosty wybór. Jeśli nie chcesz być ofiarą statystyk, powinieneś zacząć właściwie odżywiać swój organizm. Już dwa i pół tysiąca lat temu Hipokrates stwierdził: niech pożywienie będzie lekarstwem, a lekarstwo będzie pożywieniem. To jest dokładnie to, co oferuje MonaVie.